Witam wszystkich na kolejnej części. Dzisiaj będziemy robić skrzydła. Pelerynka już jest zrobiona. Teraz robimy skrzydła. Też oczywiście szydełkiem 1,5 mm. Tu mi trochę pies obgryzł końcówkę, nie pokazuję jej. I kordonkiem dziesiątką białym. Ktoś chce, to może sobie zrobić w różnym kolorze tego aniołka. Podejrzewam, że taki niebieski by był ładny też, albo fioletowy. Widziałam w tamtym roku mojego męża siostra ubrała choinkę na biało-fioletowo. Też pięknie wygląda. Ja w tym roku planuję na biało-niebiesko. No mówię. Zaczynamy. Oczywiście, żeby nie przedłużać. Nie lubię dużo takich wstępów, <laughs> gadania. Od oczka początkowego i 12 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Zamykamy ten łańcuszek w kółeczko oczkiem ścisłym. O, mamy kółeczko. I będziemy pracować właśnie w tym kółeczku. Robimy na początek 3 oczka łańcuszka. 2, 3. I to już jest jako pierwszy słupek. I jeszcze 23 słupki. Z tymi trzema oczkami o tutaj, to jest jako słupek, będzie ich po prostu 24. Trzeci, czwarty słupek i piąty. I tak robimy naokoło. Ma być w sumie 24 słupki. Już mam 24 słupki. Jeszcze niteczki nie obcięłam oczywiście. Zapomniałam. I robimy 3 oczka łańcuszka. Teraz będziemy robić tak jakby połowę. 12 tylko słupków. I jeszcze jedno oczko jako odstęp, jako przerwa. Teraz wkuwamy się w następne oczko, robimy słupek, słupek i oczko łańcuszka. I słupek w następnym oczku i oczko łańcuszka. Może ja obetnę tą nitkę, bo będzie przeszkadzała. Obetnę sobie.
No, już się plączę. Oczko łańcuszka i słupek. I tak zróbcie, żeby było 12 słupków, tak? Tutaj na razie 12. 4 mamy, robimy, żeby było 12. Mamy już 12. Teraz robimy 3 oczka łańcuszka. 3 i jeszcze 3 na poprzeczkę. I odwracamy sobie. I teraz nawijamy nitkę, wkłuwamy się jeszcze raz o tutaj w ten słupek, robimy słupek nie do końca przerobiony. W następnym oczku, w następnym słupku znowu słupek, też nie do końca przerobiony i na następnym słupku, czyli następnym tu trzecim, robimy też słupek nie do końca przerobiony. I teraz wszystkie razem. Tak ma to wyglądać. Teraz robimy 5 oczek łańcuszka. 3, 4 i 5. I teraz na następnym oczku od razu, na następnym już tutaj robimy, na następnym słupku robimy słupek nie do końca przerobiony. Drugi słupek na następnym oczku. Oj, już mi się zaplątało. Teraz ja tutaj podpruję. Słupek nie do końca przerobiony i w następnym znowu słupek nie do końca przerobiony. I razem. Tak. Tak to wygląda. Teraz znowu 5 oczek. 2, 3, 4 i 5. I znowu robimy na następnym słupku słupek nie do końca przerobiony. I na następnym też. I jeszcze jeden słupek. O, wyszłam z kadru, przepraszam. I nie wiem, coś się pomyliłam. Tak i tak. Nie, no dobrze miałam. I przez wszystkie. Mamy 3 takie elemenciki. Jeszcze jeden będzie. Czyli znowu 5 oczek łańcuszka. 3, 4 i 5. I na następnym słupku robimy słupek nie do końca przerobiony. Na następnym słupek. Już Wam pokażę, żeby było dokładnie. I pamiętacie, że tu mieliśmy 3 oczka. Wbijamy się raz, raz, dwa w trzecie. I robimy Słupek. Nie do końca przerobiony i wszystko razem. Razem. I teraz robimy 3 oczka łańcuszka. I jeszcze raz się wbijamy w to oczko, robiąc słupek. Tak jak mieliśmy na początku. Tutaj. O, tutaj było tak na początku takie o. I na końcu musi być tak samo. Mają być 4 te elemenciki. Następnie robimy 3 oczka łańcuszka. 3. I jeszcze 3 na poprzeczkę, na odstęp. Odwracamy. I na tych, teraz będziemy pracować na tych łańcuszkach, z 5 oczek łańcuszku. Czyli robimy od razu tutaj, przeskakujemy od razu na ten dłuższy łańcuszek i robimy 5, 7 słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, oj, 6 i 7. O, 7 słupków. 2 oczka łańcuszka odstępu. Jeszcze Wam dokładnie sprawdzę, żebym się coś nie pomyliła. Żebym się coś ze schematem nie pomyliła, żeby Wam coś źle nie powiedzieć. Tak, 7 będzie. 7, dobrze mówię. No przepraszam, ale dobrze musiałam sprawdzić, żebym Wam coś źle nie powiedziała. Czyli na następnym łańcuszku też będzie 7 słupków, odstępu 2 oczka. I znowu tu będzie 7 słupków i 2 oczka odstępu. Później, nie, już 3 oczka będzie, bo tu na początku były 3 i tu będą już 3 i tu na końcu będzie już słupek. Ja jeszcze najwyżej wrócę, żeby Wam pokazać. Już jestem. Tak jak mówiłam, 3 oczka łańcuszka na końcu. 2, 3. Oj, już chciałam 2 razy nawijać. I wbijam. Oj, przepraszam, <laughs> coś mi wspomina. Raz, dwa, trzy w trzecie oczko. 2, 3. Tu się wbijamy. Trzecie oczko robimy słupek. Tak wygląda, tak jak tu na początku było. Teraz robimy 3 oczka łańcuszka. Odwracamy. I jeszcze 3 oczka. Tradycyjnie. I teraz na każdym słupku będzie słupek. Czyli też 7. Czyli wbijamy się, tu robimy słupek, W następnym oczku słupek, w następnym, oj, nas najlepiej po dwie niteczki się wbijać. W następnym słupek i 7 ma ich być. Tak jak mieliśmy w poprzednim rzędzie, tak i teraz będzie 7. Aż mi się nitkę muszę pociągnąć. Już mamy 4, 5, 5, 6 i 7. I 3 oczka łańcuszka. Tym razem, bo tu były 2, tu już 3 będą. I tu znowu, tu 7, 3 oczka łańcuszka, 7, 3 oczka łańcuszka i słupek na końcu. No i ja już skończyłam ten rząd. Rząd piąty. Teraz zaczynamy rząd szósty od 3 oczek łańcuszka i jeszcze 2. Odwracamy. I teraz nawijam nitkę, wkłuwamy się od razu pod ten łańcuszek, od razu robimy słupek, 3 oczka łańcuszka na pikotek i tutaj u podstawy się wbijamy, robimy pikotek oczkiem ścisłym, tak, 2 oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek tutaj i pikotek. Wkłuwamy się w tą podstawę, z 3 oczek pikotek oczywiście, jak wiecie, z 3 oczek. I znowu 2 oczka łańcuszka i tu już przechodzimy z tym, że już nie będziemy robić 7, tylko pierwszy opuszczamy, w drugi się wkłuwamy, robimy, już będzie tylko 5 słupków, tak jakbyśmy zwężali trochę. Pierwszy, teraz drugi, trzeci, o, pod jedną nitkę się wkłułam, trzeci, czwarty i piąty, czyli opuszczamy z przodu jeden, z początku jeden i na końcu jeden opuszczamy. I znowu 2 oczka łańcuszka, nawijamy nitkę, wkłuwamy się pod łańcuszek, robimy słupek i pikotek z 3 oczek, 3 i tu u podstawy wbijamy i oczko ścisłe. Następnie 2 oczka łańcuszka i znowu pod ten sam łańcuszek i robimy słupek i pikotek. 3 i pikotek. I 2 oczka łańcuszka. I tu znowu omijamy ten pierwszy i ostatni i robimy tak, jak tu robiliśmy.
No i skończyłam szósty rząd. Oczywiście już zaczęłam oczywiście z trzema oczkami łańcuszka i dwa jeszcze na poprzeczkę, tak jak robiliśmy do tej pory. Nawijam nitkę, wbijam się o tutaj między te dwa pikotki, powiedzmy, pod ten łańcuszek się wbijam, robię, to już robiliśmy to przy pelerynce, ale pokażę. Słupek, oczywiście pikotek, 3, dwa oczka łańcuszka, wszędzie będą dwa oczka łańcuszka. Teraz robimy słupek, następny w tym samym otworku, 3 oczka łańcuszka na pikotek, 3, dwa oczka łańcuszka, czyli mamy już dwa, jeszcze jeden będzie tutaj słupek. I pikotek, 3. I wbijamy się pod te dwie pętelki. I teraz dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy do tego motywu, który nam się teraz zwęża, czyli było 5, teraz będzie 3. Omijamy pierwszy, wbijamy się w drugi, robimy słupek, następny słupek na słupku. Oj, nitka mi się. I jeszcze jeden słupek, czyli mamy 3. I znowu dwa oczka łańcuszka i tu w tym motywie robimy znowu 3 słupki, oczywiście na każdym słupku pikotek, tak jak tu robiliśmy. Tak. I na końcu też oczywiście robimy dwa oczka i słupek jeszcze. Za chwilę się zobaczymy. Zaczynamy rząd ósmy, ostatni. Tak jak peleryna miała 8 rzędów, tak i to będzie miało, te skrzydła będą miały 8 rzędów. Czyli zaczynamy od 3 oczek łańcuszka. Ja już od razu sobie odwróciłam 3 oczka, jeszcze 2. Tak, tak. I teraz nawijamy nitkę. Wkuwamy się w ten pierwszy tutaj, pod ten pierwszy łańcuszek z tych między pikotkami. Robimy słupek. Oczywiście pikotek. 3 i pikotek. 2 oczka łańcuszka. I jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Raz, 2 i 3 i pikotek. Oczywiście pikotek z 3 oczek. Mamy tu 2. Teraz 2 oczka łańcuszka. Przechodzimy na następny, bo tu mieliśmy w jednym tym fałce tej jednej, teraz w drugiej. Pod następny łańcuszek między pikotkami i robimy słupek. 3 oczka łańcuszka na pikotek.
Na pikotek. Dwa oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek tym samym. I znowu 3 na pikotkę. O. I dwa oczka łańcuszka. I tu już będzie jeden słupek tylko po środku. Jeden. I znowu dwa oczka łańcuszka. Czyli to ma być tak wyglądać teraz. W każdym tutaj z tych wachlarzy, z tych motywów będą po prostu słupek, pikotek, dwa oczka łańcuszka, słupek, pikotek, dwa oczka łańcuszka i przechodzimy na drugi. Znowu jest słupek, pikotek, dwa oczka łańcuszka, słupek, pikotek, dwa oczka łańcuszka i słupek po środku. I tak do końca tego motywu. No i mamy pierwszą część skrzydełek, tą jedną część. Teraz zrobicie tak samo tą drugą stronę, tak samo. Oczywiście zaczynamy od tej strony, co tu zaczynaliśmy. Będzie od razu będzie widać, która to jest prawa strona, tak żeby mnie to się zgadzało. Tutaj oczywiście, bo widzicie, lewa strona się trochę różni. O, a prawa jest też inna, także na pewno odróżnicie. Zróbcie tak samo. I tym razem ja już nie będę wracać do Was, wiecie, jak macie zrobić te skrzydełka. Tym razem ja trochę przypinałam te skrzydełka tutaj. Tutaj na środku przypięłam i trochę tak rozłożyłam te skrzydełka szpilkami, jak krochmaliłam, czyli w tych punktach najbardziej takich, o, jak krochmaliłam, to najbardziej takie punkty. Można też i przypiąć po prostu tak, jak robiłam pelerynkę i trochę rozciągnąć, jak będzie mokre, ale ja trochę tam przypięłam. I tak samym sposobem zróbcie tą drugą część skrzydełek, drugą stronę. I sami widzicie chyba, że skrzydełka i w ogóle aniołek nie jest taki trudny. Tak uważam, a wygląda pięknie. Mi się tak przynajmniej podoba. Nie wiem, każdy ma inny gust może. Także zróbcie to do końca. Ja w następnej części nagram sukieneczkę. Sukieneczka jest troszkę, tutaj końcówka już będzie tak sama, ale tutaj u góry jest troszkę inna, tutaj także sukienka będzie dłuższa, dłuższy filmik na pewno, bo no na pewno będzie dłuższy. Ale też jest, no mówię, ładnie wyjdzie. Dlatego dziękuję Wam za dzisiaj. Postaram się wstawić obydwa filmiki, żebyście mieli skrzydełka i pelerynkę, a za chwilę spróbuję za jutro czy za 2 dni nagrać sukieneczkę. Postaram się jutro. Dlatego dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnej części.